Czym jest porozumienie bez przemocy, czym jest komunikacja empatyczna? Różnie się na to patrzy. Czasami niektórzy mówią, że to jest pewien proces komunikacyjny, bo rzeczywiście jest to pewne narzędzie albo wnosi to NVC pewne narzędzia, które mogą nam ułatwić komunikację. Jednocześnie jest to pewna postawa, pewne podejście do budowania relacji albo też komunikowania się, takie podejście, które zwraca szczególną uwagę na nasze potrzeby i intencją tego podejścia jest takie komunikowanie się czy takie budowanie relacji, aby uwzględniać potrzeby nas wszystkich, albo przynajmniej próbować, że to jest taka intencja, żebyśmy naprawdę próbowali uwzględnić nasze potrzeby. Jest to podejście, które bazuje na empatii, i o tej empatii może trochę więcej powiemy, bo tutaj troszeczkę inaczej się rozumie w NVC niż tak potocznie. Bazuje na szczerości, autentyczności, ale też dialogu, partnerstwie. Zostało to stworzone przez doktora psychologii klinicznej Marshalla Rosenberga. Uśmiecham się, bo w ogóle sama myśl o nim już sprawia mi bardzo dużo takiej przyjemności, kiedy sobie go czytałam na samym początku, jeszcze wiele lat temu. Ja się tym tematem zajmuję od 2010 roku, więc ta przyjemność wypływa z jego sposobu uczenia, ponieważ on był dosyć taki prowokacyjny, a mnie to bardzo wspiera w uczeniu się, więc stąd ten mój uśmiech, jak sobie o nim myślę.